Witajcie na kanale TheCurlyJula i pokażę wam mój świat w Minecrafcie. Tutaj ja mam pizzerię, a tutaj są telewizory, które można zamówić zamówienia. Nie? A tutaj ja mam tajną bazę, która będzie tam są różne rzeczy, zaraz ją udekoruję. Nie? Je? A potem, a to jest moja wieża. Zaraz z nią zeskoczę. Teraz idziemy na sam czubek. Tak i zaraz skoczę do wody. I teraz ja, jak skoczę, to będę mogła z wami się pożegnać i pożegnać się i skok na bombę. Pa!